Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że dobrze minął Wam tydzień. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam 5 swoich ulubionych podkładów. Także jeżeli jesteście ciekawi, co to takiego, to serdecznie Was do tego wideo zapraszam. Ale zanim przejdziemy do omawiania tych podkładów, to powiem Wam szybko, jaką mam cerę i czego ja szukam w podkładach, co ja osobiście w podkładach lubię najbardziej. Więc tak, moja cera jest mieszana, typowo mieszana, czyli właśnie przetłuszczająca się strefa T i suche policzki. Jest wrażliwa oraz naczynkowa, a w podkładach lubię średnie krycie, takie, które można budować. Lubię, kiedy są niewyczuwalne na twarzy oraz lubię to długotrwałość. Lubię po prostu, kiedy podkłady na twarzy są długotrwałe i niekoniecznie trzeba je przypudrowywać. No i jeszcze na początku wspomnę, że te podkłady będę Wam pokazywała bez żadnej kolejności, po prostu będę je tutaj po nie sięgać, także to nie jest żaden ranking. No i zaczynając, pokażę Wam podkład, który widzieliście już w akcji u mnie na kanale w zeszłym tygodniu i jest to właśnie podkład marki Clinique, który nazywa się Even Better Clinical Serum Foundation. On ma w swoim składzie SPF 20. I to jest najjaśniejszy odcień, jaki jest w tej gamie. Ja mam dwa te podkłady, bo pierwszy kupiłam za ciemny i się zakochałam po prostu i musiałam mieć coś jaśniejszego do mieszania. Jest to podkład idealny do cery właśnie mieszanej. Bardzo ładnie leży, jest długotrwały. Krycie bym tutaj określiła, że to jest krycie właśnie bardziej pełne niż średnie, bo to jest, on bardzo dobrze kryje, ale właśnie za to go też lubię, za to, że on jest plastyczny, w ogóle go nie czuć na twarzy. To jest po prostu jakiś hit. Nie czuć go w ogóle na twarzy oraz nie mam takiej konieczności, aby go przypudrować. Także to jest pierwszy podkład, który chciałam Wam serdecznie polecić. On ma taką dosyć, pokażę Wam, gęstą konsystencję i bardzo się z nim dobrze pracuje. Naprawdę jest to super, super, super produkt. I pomyślałam, że jeszcze będę Wam wspominała, czym najbardziej lubię nakładać te podkłady, bo każdy jest inny i jeden wolę nakładać pędzlem, drugi wolę nakładać gąbką i właśnie tak jest w przypadku tego podkładu. Ten najbardziej podoba mi się zaaplikowany gąbką. No i tak, jeżeli jesteście ciekawi bardziej tego podkładu, to serdecznie Was zapraszam do filmu z zeszłego tygodnia, Get Ready With Me, w którym Wam pokazuję właśnie ten podkład. I kolejnym podkładem jest podkład, który poleciłam praktycznie każdej mojej koleżance i te, które go kupiły, są z niego zadowolone, a żeby było śmiesznie, to każda z nas ma inny typ skóry i wszystkie jesteśmy z niego zadowolone. Jest to podkład marki Shiseido, nazywa się Synchro Skin Self-Refreshing Foundation. Ja mam swój w odcieniu 130 Opal i to jest po prostu perfect match jak dla mnie. On ma również SPF 30 oraz ten podkład jest bez żadnych olejów.
I za co go lubię, to właśnie za to, jaki on jest plastyczny. On po prostu się rozprowadza przepięknie na twarzy, nie ma z nim żadnych problemów. Bardzo długo na tej twarzy no siedzi, to złe słowo akurat, jeśli chodzi o podkład, ale jest bardzo długotrwały, nie oksyduje oraz co muszę o nim powiedzieć, to to, że jego również w ogóle na twarzy jest nie czuć. Bardzo fajny podkład, bardzo często używam go też na klientkach, także gorąco Wam serdecznie polecam też ten podkład. Przyjrzyjcie się jemu, bo jeżeli go jeszcze nie znacie, bo to jest naprawdę dobry produkt. Konsystencja jest to również taka właśnie gęsta, <clears throat> ale nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o tutaj jego aplikację. I jego lubię nakładać i pędzlem, i gąbką, bo to jest właśnie taki bardzo, nie chcę powiedzieć gumowy, ale właśnie coś w ten deseń podkład, który się nakłada po prostu idealnie i pędzlem, i gąbką. Żadnego z tych podkładów palcami nie nakładam, bo nie lubię po prostu tego uczucia, ale jeśli chodzi o ten podkład, to gorąco Wam go polecam. Bardzo często używam go też na klientkach. Kolejny podkład to jest ten, który mam dzisiaj na twarzy i jest to podkład Pat McGrath, który nazywa się Skin Fetish Sublime Perfection Foundation. Ja mam swój w odcieniu Light 3 i to jest ten podkład z tej gamy, które już kryją mniej. To nie jest już takie krycie jak w tych dwóch poprzednich. Jest to krycie właśnie takie bardziej, nie chcę powiedzieć, że średnie, bo to jest troszeczkę mniej niż średnie, ale nie jest takie, że jakieś przeźroczyste, jeśli wiecie, co mam na myśli. Oczywiście krycie tego podkładu możemy budować. On ma taką wodnistą konsystencję, w ogóle buteleczka jest przepiękna. I tak tutaj Wam pokażę, taką ma konsystencję właśnie taką bardziej wodnistą. Ja ten podkład już lubię nakładać pędzlem. Pędzlem typu, tak jak dziś nakładałam go właśnie tym, jest to pędzel MyKitko 022, bardzo fajnie. Najpierw sobie go tak fajnie rozprowadzam, a później tą częścią pędzla sobie go po prostu doklepuję i wygląda przepięknie. Lub kiedy chcę mieć troszeczkę mniejsze krycie, taki bardziej make-up, no make-up, wiecie, żeby tylko gdziekolwiek wyrównać kolor cery, to bardzo lubię użyć wtedy też tego typu pędzla. Jest to właśnie pędzel również z MyKitko, tym razem jest to numer 014. On nam właśnie daje taki efekt takiego airbrusha i takiego lekkiego krycia. Także to jeśli chodzi o aplikację.
Podkład to jest ten podkład z tych, które ja już muszę przypudrować, bo on właśnie u mnie lubi się szybciej wyświecić niż na przykład tamte dwa pozostałe, ale przypudrowany, ładnie zaopiekowany, po prostu wygląda przepięknie, mega naturalnie i wygląda jak skóra. Tutaj to jest jeden z tych nielicznych podkładów, które właśnie wyglądają jak skóra. Gorąco Wam polecam też ten podkład, jeżeli go nie miałyście. Idealny też na lato. Ja właśnie chyba sobie też kupię może ciemniejszy kolor, aby mieć właśnie na lato. Także kolejny podkład, już trzeci, to jest ten od Pat McGrath. No i zostając w takim lekkim kryciu, mam tutaj Wam do pokazania podkład, który kocham i jest to podkład Natasha Denona Face Glow Foundation. Postaram się Wam pokazać, jaką on ma konsystencję. Nie wiem, czy słyszycie, taki wodnisty. I to jest właśnie podkład, ten mam w odcieniu 10, to jest najjaśniejszy. On jest właśnie również taki wodnisty, jak coś przypomina konsystencją MAC Face and Body. Bardzo fajny <laughs> bardzo fajny foundation, chciałam powiedzieć. Bardzo ładny podkład, który daje przepiękne glow, taki efekt zdrowej takiej skóry, która ma nałożoną pielęgnację. No, wygląda przepięknie na twarzy, nie podkreśla żadnych porów, przynajmniej u mnie. I to jest podkład, który ja lubię stosować latem lub kiedy robię właśnie takie makijaże glow. On nie zastyga, jego trzeba też przypudrować, ale bardzo ładnie wygląda na twarzy, jest ultra lekki, naprawdę jego nie czuć. Jest to bardzo dobry podkład. Jedyne, co mogłam się doczepić, to gama kolorystyczna, bo tak jak mówię, tutaj mam odcień 10, a widzieliście, on jest dosyć ciemny, także mogłaby Nataszka tutaj nad kolorami tych podkładów popracować, żeby on był troszeczkę jaśniejszy. I tak samo jak w przypadku podkładu Pat McGrath, lubię go najbardziej nakładać tego typu pędzlem, tym My Kitco 014. Wygląda cudownie, równomiernie się rozprowadza. Bardzo fajny podkład na lato, właśnie taki idealny rozświetlacz. No i ostatni już podkład na dzisiaj to jest podkład Natashy Denony Foundation X Plus. Nie wiem, czy znacie ten podkład, ale jeżeli nie, to musicie, bo on jest podkładem, który ma pełne krycie, daje Wam pełne krycie lub możecie go też troszeczkę, zależy też od aplikacji, wiecie, to krycie mu troszeczkę ująć z tego krycia, że tak powiem. Jest to podkład na bazie takiej wody, który ma w sobie też taką kulkę, która rozbija później te pigmenty, kiedy go właśnie wstrząsamy. Jak on leży parę dni nieużywany, to się właśnie oddzielają te pigmenty od tej wody. Jest to podkład, który ma pełne krycie, tak jak wspomniałam, ale jednocześnie to jest najlżejszy i mówię Wam, najlżejszy podkład o takim kryciu, jaki ja mam w swojej kolekcji. Tutaj on właśnie już zmieszany z tymi pigmentami tak wygląda. Ja mam odcień Beige Clair, czyli podkład, który ma żółte podtony. I co jest właśnie fajne u Nataszy, to że jej podkłady są opisane tym, jakie mają podtony. Jest to podkład przepiękny, uwielbiam go i jego lubię nakładać i gąbką, i pędzlem. Zależy po prostu, jaki efekt chcę sobie uzyskać. On naprawdę jest niewyczuwalny, jest cudowny, jest taki lekki, bardzo ładnie się nosi. Nie muszę go przypudrowywać, jest po prostu idealny i dlatego właśnie chciałam Wam tutaj pokazać te podkłady, bo one wszystkie od siebie się różnią. To nie są takie same wykończenia, to nie są takie same konsystencje, trwałość, to wszystko jest tutaj różne, ale to są naprawdę super podkłady. I jeżeli chodzi o jego trwałość, to tak jak mówię, nie muszę go przypudrowywać, ale po kilku godzinach zaczyna mi się lekko świecić, ale to też nie jest takie świecenie, wiecie, które wygląda jakoś nieestetycznie i muszę lecieć po puder. Bardzo fajny, plastyczny podkład, wygląda przepięknie i w ogóle go nie czuć. I to jest właśnie ten komfort takiego podkładu mocno kryjącego, a właśnie niewyczuwalnego. I to jest coś po prostu idealne. Pomimo tego, że to jest, producent tutaj obiecuje, że to jest podkład o pełnym kryciu, to on nakładany właśnie pędzlem typu takim Duo Fiber, który Wam pokazywałam wcześniej, lub po prostu takim, wiecie, lekką ręką, możecie uzyskać bardziej efekt taki, no po prostu mniejszego krycia. Także naprawdę Wam polecam ten podkład. Musicie go spróbować, bo jest mega ciekawy, a wydaje mi się, że mało się w ogóle mówi o podkładach Nataszy. Dlatego jeszcze ma ona jeden w swoim asortymencie, ale tamtego matowego, typowego jeszcze nie próbowałam. Mówię jeszcze, ale nie wiem, czy go spróbuję, bo tak jak mówię, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. No i dobra, moi kochani, to są wszystkie top 5 moich ulubionych podkładów. Tak naprawdę to mogłam zrobić filmik jakiś top 10, bo mam jeszcze inne podkłady, które bardzo lubię, ale chciałam po prostu wybrać Wam podkłady, o których mało się mówi. No może nie o wszystkich, ale o części z nich na pewno mało słychać na polskim YouTubie. I to są naprawdę podkłady, na których mogę polegać w zależności od tego, na jakim wykończeniu mi zależy lub na jakim etapie jest moja skóra w danym dniu. Bardzo lubię też te podkłady używać na klientkach. Nigdy nie miałam żadnego, że tak powiem, złego feedbacku, że właśnie coś nie tak było z tymi podkładami. Także bardzo Wam je wszystkie polecam, a Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie podkłady Wy lubicie najbardziej i czy testowałyście któryś z tych, które Wam pokazałam i który Was zaciekawił najbardziej. No i może chcecie jakiś test któregoś właśnie z nich w następnym Get Ready With Me, żebym Wam o nim coś więcej opowiedziała. I jak zawsze na co dzień znajdziecie mnie na Instagramie, gdzie link macie na dole w opisie. I co? Ja już żegnam. Życzę Wam miłej niedzieli oraz udanego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki!